Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Mikołaj i dzisiaj pokażę Ci przepis na kimchi. Kimchi, czyli kapusta kiszona po koreańsku. Jak widzisz, kapusta pekińska tutaj będzie odgrywała główną rolę, do tego jakieś inne warzywka, ale o tym za chwilę. W tym momencie zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału. Wystarczy, że ten przycisk czerwony subskrybuj zamienisz na szary, wtedy będziesz na bieżąco z tym, co się u mnie dzieje. Do tego kliknij dzwoneczek. Każde powiadomienie z nowym filmem do Ciebie wtedy dojdzie. Koniecznie zostaw łapkę w górę pod tym filmem oraz komentarz. Przygotowanie naszego kimchi zaczniemy od kapusty pekińskiej. Kapusta pekińska około półtora kilograma w moim przypadku. Ja robię taką jedną porcyjkę, którą później będziecie sobie mogli mnożyć w zależności od tego, ile tego kimchi później chcecie mieć. Tak więc półtora kilogramowa kapusta pekińska, musimy ją pokroić na mniejsze kawałki. Tak więc najpierw na pół i teraz na cztery. O właśnie. Kroimy dosyć spore kawałki. Ścinamy ją prawie całą, zostawiając tylko kawałek tego białego. Kiedy mamy już posiekaną naszą kapustę pekińską, musimy ją sobie teraz obmyć. Ja już to zrobiłem. Teraz wystarczy posolić. Na półtora kilograma kapusty pekińskiej pięć, cztery do pięciu łyżek stołowych soli. Sól zwykła, jodowana, może być też morska, jeżeli macie. Nie ma to znaczenia. Kapustę solimy po to, aby wszystkie soki, cała woda w niej zawarta nam tutaj odpuściła. Musi się nam to wszystko zmorzyć. Pozostałą wodę, która tutaj nam się pojawi, musimy sobie odcedzić, odlać gdzieś. Zajmie nam to około półtora godziny czekania na to, aż ta cała woda nam się tutaj pojawi, aż wyjdzie. Minimum godzinkę musimy sobie zawsze po zasoleniu poczekać. Teraz tą całą sól musimy sobie wymieszać bardzo dokładnie z kapustą. Tak więc ja już to czynię. A w międzyczasie zapraszam Cię do subskrypcji również kanału, z którym współpracuję, o nazwie Gotuj ze mną. Link znajdziesz do tego kanału w opisie mojego filmu.
Minęło półtorej godziny, także nasza kapustka jest już dobrze zmożona. Wszystkie soki tutaj puściły, woda jest już odcedzona. Lekko tylko raz przepłukałem pod bieżącą wodą i ponownie odcedziłem, aby nie była za bardzo słona. Tak więc nasza kapustka jest już gotowa i teraz wystarczy dodać do niej pozostałe składniki. Tak jak mówiłem, receptura na kimchi, receptur na kimchi jest bardzo dużo. Szacuje się, że ponad sto jest właśnie takich przepisów w Korei. Ja dodaję marchewki. Marchewki będziemy kroili w plasterki. Papryka chili, ponieważ lubię ją robić na bardzo ostro, także jedna pepperoni wchodzi cała, tutaj też posiekana w plasterki. Cebula dymka i biała część i cała zielona. Białą będziemy siekali bardzo drobno, żółt, żółtą, zieloną już w dosyć szerokie, grube kawałki. Tak więc około siedmiu, myślę, tutaj jest takich cebulek. Korzeń imbiru oczywiście świeży, około trzy do czterech centymetrów sobie zetrzemy na tarce, cztery ząbki czosnku, sos sojowy około na taką porcję dwa do trzech łyżek stołowych, sól, no i jeszcze kalafior. Kalafior obieramy, kroimy go sobie na różyczki, wrzucamy wszystko do jednej miski, później mieszamy i praktycznie wszystko już będzie gotowe. Także ja się zabieram za krojenie naszych warzywek. Marchewka skrojona. Zabierzmy się za paprykę chili. Pamiętajmy, aby uważać później po krojeniu ostrej papryki, żeby nie dotykać oczu, nosa, ust. Po prostu, żeby nam, nas nie piekło, nam niczego nie wypaliło. Jeżeli nie lubicie tak bardzo ostrych rzeczy, możecie pominąć oczywiście ten składnik i nie dodawać. Ja sobie myślę całą tutaj wraz z pestkami dorzucę. Krojenie naszych dymek zaczynamy sobie od części białej. Tutaj staramy się drobniutko jeszcze posiekać.
Część zieloną siekamy sobie już w większe kawałki, około centymetr do półtora. Możemy to zrobić pod lekkim skosem. Będzie to później fajnie wyglądało w gotowej mieszance naszych kiszonek. Czosnek oraz imbir ścieramy sobie na tarce. Przyszła pora na kalafiora, także odcinamy wszystkie tutaj nasze niepotrzebne liścia i zabieramy się, musimy dobrać się do białej części. Kalafiora nacinamy sobie tak, aby zostały nam same różyczki i łamiemy je sobie w mniejsze cząstki. Nie muszą, nie muszą być one regularne. Fajnie później będzie to wszystko chrupać, kiedy konsystencja struktury są nierówne. Wszystkie nasze warzywka znajdują się już w misce, także teraz przyszła kolej na sos sojowy. Tak jak mówiłem, dwie do trzech łyżek sosu sojowego musi wylądować na taką ilość warzyw. Około pół małej łyżeczki pieprzu cayenne. Jeżeli lubicie ostrzejsze, to jak najbardziej możecie sobie jeszcze więcej dodać. Ja już tutaj wkroiłem całą papryczkę cayenne, także taka ilość już samego pieprzu wystarczy.
Warzywka są wymieszane, także teraz wszystko musi wylądować w jakimś pojemniku. Najpierw umieszczam całą naszą mieszankę warzyw, umieszczam sobie najpierw w pojemniku plastikowym, wkładając i uciskając dosyć solidnie, tak żeby na ciasno, jak w przypadku zwykłej kiszonej kapusty, wszystko tutaj się znajdowało i garść po garści właśnie układam nasze warzywka. Dopiero po dwóch dniach, trzech, kiedy nasza tutaj kapustka wstępnie sobie przerobi, odgazuje, będę przekładał ją do słoików. I oczywiście trzymamy taką kapustkę przez cztery do pięciu, sześciu dni, aż się konkretnie mocno ukisi w temperaturze pokojowej, gdzieś w ciemnym miejscu, nie na słońcu, nie w świetle takim słonecznym, tylko gdzieś właśnie w zaciemnieniu. I dopiero później możemy przechowywać w lodówce już takie słoiczki nawet kilka miesięcy do roku. Ale wątpię, że tyle u Was to wytrzyma. Ja po prostu jem to na bieżąco, robię sobie przynajmniej raz w tygodniu taką porcję witamin. Jest to bardzo zdrowe. No i fajny dodatek do ramenu, zupy pho, czy po prostu jako przekąska. Tak przygotowane warzywka w pojemniku lądują, tak jak mówiłem, do jakiegoś ciemniejszego miejsca w zaciszu kuchni na około cztery do sześciu dni, aż to się zakisi. Po dwóch dniach wyciągamy, przekładamy do słoików, a później już po tych sześciu dniach do lodówy. No i zajadamy. Świeżo zrobione kimchi ląduje sobie z boku, a ja Wam pokażę, jak wygląda już takie po właśnie tygodniu, po sześciu dniach od zrobienia. Wyłożę do półmiska. Także jeszcze raz zapraszam Was do subskrypcji tego kanału oraz kanału Gotuj ze mną. W tym momencie życzę Wam smacznego, miłego oglądania pozostałych filmów. Koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, hej!